Mogę zostać z wami. Wolność! Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności.
Ciebie wszędzie można spotkać. <laughs>
Jak to mówił Olszański, szybką miotłę miałam do latania.
No tak. Jak impreza? Świetna, nie?
Tutaj? No.
No.
Świetnie.
Fajnie, że, fajnie, że nie pozwoliliśmy sobie policji y, za bardzo po, poprzeszkadzać i w miarę trzymali dystans tam za parą, oprócz tych paru uwag, nie?
Szczawno Zdrój.
Ale nie było źle. Przy czym y, rozmawiałem z paroma policjantami i trochę wiedzą, co się dzieje. Także jak się z nimi rozmawia, to rozmawiają w sposób uległy, miękki, przyjazny.
Ale, ale idą razem z nami, to są chyba z nami. <laughs>
No idą za nami, tak? Niby nas nadzorują, kontrolują i to nie jest okej, bo my czujemy presję ich. To jest, to jest źle, ale u nich też są zmiany, to się czuje.
Dokładnie. Dzięki ci wielkie.
No hej.
Lecę dalej. Chłopaki!